Dzień dobry Państwu, nazywam się Przemysław Gądzyk i będę miał przyjemność rozmawiać z panem Robertem Dąbrowskim z firmy Fortinet i panem Sebastianem Stroikiem z firmy Foximo. Obaj panowie mają ponad 20 lat doświadczenia w branży IT, zajmują się obszarem cyberbezpieczeństwa, bezpieczeństwa IT i infrastruktury. I obie firmy, Fortinet i Foximo, były partnerami strategicznymi naszej niedawnej konferencji InfraSEC Forum. Tutaj na początek zapytam o to, co łączy Foximo z Fortinetem.
Jesteśmy partnerem Fortineta. Bezpieczeństwo OT to jedna z naszych specjalizacji. Posiadamy na koncie dużo zrealizowanych ciekawych projektów w tym obszarze i wspólny udział w konferencji to chęć podzielenia się z jednej strony wiedzą i doświadczeniem w realizacji tych projektów, ale też dużą część tych projektów zrealizowaliśmy wspólnie z Fortinetem, który jest dla nas kluczowym partnerem, a ze względu na swoje szerokie portfolio pozwala zaadresować dużo obszarów, dużo potrzeb klientów.
Rozumiem. Konferencja InfraSEC Forum zajmuje się generalnie bezpieczeństwem OT. Chciałem na początek zapytać, czym tak naprawdę jest to bezpieczeństwo OT? Czy to jest po prostu element, jakaś dziedzina, specjalizacja w ramach cyberbezpieczeństwa, czy jest to taki równoległy obszar do bezpieczeństwa IT, do cyberbezpieczeństwa, który tak naprawdę jest na tyle inny, na tyle odrębny, że nie można go po prostu traktować jako jednego z elementów bezpieczeństwa. Panie Robercie.
Ja myślę, że na początku przez szczególnie vendorów security, którzy wcześniej nie byli w tym obszarze, ta dziedzina OT była traktowana jako obszar równoległy, czyli patrzyliśmy, gdzie możemy się dopasować, co możemy zabezpieczyć. Natomiast w miarę jak upływał czas i tych projektów pojawiało się coraz więcej, to też zrozumienie po stronie vendorów stricte bezpieczeństwa było coraz większe dla przede wszystkim potrzeb w obszarze OT, jak i mechanizmów technologicznych. No tutaj ważne było zrozumienie, że przede wszystkim kluczowa jest dostępność, ciągłość działania, bezpieczeństwo jakby podtrzymania procesów, natomiast w dalszej kolejności zabezpieczenie takie powiedzmy już inwazyjne, polegające na blokowaniu jakichś, nie wiem, przepływów w sieci, czy jakichś konkretnych aplikacji, czy procesów. Także najpierw dostosowanie technologii, później coraz większe zrozumienie i ta synergia w tej chwili jest już, myślę, na dosyć wysokim poziomie.
Czy w Foximo się jakby w jakimś sensie specjalizuje w tym obszarze OT?
Panie Sebastianie.
Tak, Foximo się specjalizuje i ta część rynku rośnie dosyć dynamicznie. Natomiast jeśli popatrzymy na trochę jakby przez pryzmat konwergencji IT i OT, to dużo rozwiązań z portfolio Fortineta, pierwotnie dedykowanych dla IT, zaczyna wspierać też obszar OT. Dlatego jak uruchamiamy projekty w tym obszarze, no często one łączą kilka rodzin produktowych. Taki przykład, to my jesteśmy jakby spółką, która jakby pomaga firmom w cyfrowej transformacji, Secure OT, Secure IT to jest jakby nasz core. Natomiast bierzemy udział w projektach związanych na przykład z digitalizacją produkcji, takie jak iFactory, Predictive Maintenance, Big Data. I takim na przykład trendem, który się zaczyna pojawiać, jest wysyłanie analityki i zbierania danych i przesyłania do chmury. Jak mówimy o projekcie, który tak naprawdę, nie wiem, wyszedł z OT, to z jednej strony jak uruchamiamy, mamy obszar sieciowy, zbieranie danych z czujników, sieć, przełączniki, access pointy, ale też idziemy krok dalej, pojawia się temat segmentacji, firewall, kontrola dostępu, jakieś systemy typu NAC, no ale też jeśli mamy więcej lokalizacji, to pojawiają się obszary typu SD-WAN, a na samym końcu jak przekazujemy te dane gdzieś do usługi w chmurze, no to temat zabezpieczenia tej usługi. Dlatego te projekty już zaczynają się robić takie wielowymiarowe.
Mhm. I chciałem się zapytać w związku z tym, co Pan mówił, jak w tej chwili wygląda zainteresowanie klientów obszarem bezpieczeństwa OT? O co klienci najczęściej pytają, czego najbardziej potrzebują, czego dotyczą te projekty, które wspólnie realizujecie?
Generalnie podchodząc do współpracy z klientami, no, staramy się jakby wspólnie opracować strategię bezpieczeństwa i tak naprawdę po przeprowadzonej analizie ryzyka ustalamy priorytety dla projektu. Tak naprawdę w pierwszej kolejności chcemy tak naprawdę dla ryzyk, które chcemy zniwelować. Natomiast jeśli mielibyśmy to gdzieś tak wybrać, to tak, to są rozwiązania związane z zabezpieczeniem sieci i oraz i taką drugą grupę zabezpieczenia systemów aplikacji. Jeśli chodzi o zabezpieczenie sieci, no to to, co było też powiedziane kilka razy poruszane podczas konferencji, systemy do analizowania komunikacji w sieciach przemysłowych typu Anomaly Detection.
Dzięki takim systemom możemy mieć informacje na temat, jakie mamy urządzenia, jakie sterowniki, jakie są vendora, jaką mają wersję softu, jakie podatności. Możemy zarządzać incydentami. Z drugiej strony one pozwalają się integrować z systemami, z firewallami, tak żeby automatyzować blokowanie połączeń i tutaj jak najbardziej takie integracje dziś robimy z Fortinetem. Natomiast to jest jakby kwestia widoczności. A takim głównym tematem to są tematy związane z segmentacją sieci. I tutaj jest ona robiona za pomocą Next Generation Firewalli, to jest podstawa. Oddzielenie w ogóle IT od OT, no to jest coś, co powinno być zrobione, ale no dalsze jest, wskazane jest też segmentacja całego środowiska. I tutaj te projekty często są wybierane przez klientów. A też dostęp zdalny, bezpieczny dostęp zdalny, VPN, systemy logowania. Więc obszar jest spory. Jeśli chodzi o tą grupę drugą taką, jeśli chodzi o systemy, aplikacje, no to bardzo dużo rozwiązań, które pozwalają utwardzić komputery. Blokowanie portu, szyfrowanie, zarządzanie nośnikami, systemy do skanowania podatności, patchowania systemu. Ta grupa tych rozwiązań jest dosyć spora. Jakby często dla integratorów jakby istotne jest, żeby dobrać taki dobór rozwiązań, żeby one współgrały z całym ekosystemem klienta w danej organizacji. Myślę, że to jest bardzo istotne na dzień dzisiejszy.
Panie Robercie, co pan chciałby tutaj dodać do tego pytania o to, co jest takim gorącym tematem?
No my jako vendor, owszem, jak najbardziej skłaniam się do tego, co powiedział Sebastian, natomiast ja widzę, jakbym chciał wyróżnić dwie grupy projektów. To są tak jakby dwie takie podstawowe. Pierwsza to jest właściwie zastosowanie już istniejących technologii czy koncepcji, na przykład SD-WAN czy SD-Branch z zabezpieczeniem i prawda dostępu, jak i komunikacji do centrali, tylko że właśnie dla obszaru OT, tak, czyli na przykład dla jakichś wyniesionych jednostek, stacji, oddziałów, tam gdzie musimy zastosować też często urządzenia w dedykowanej formie utwardzonej ze względu na warunki środowiskowe. Natomiast z naszego punktu widzenia to jest po prostu wykorzystanie już istniejącej funkcjonalności Next Generation Firewall, kontroli dostępu przez switche, access pointy, łącznie z funkcjami NACA oraz oczywiście SD-WAN, czyli dostęp do centrali, jak i do aplikacji ewentualnie w chmurze, o ile takie są wykorzystywane, plus możliwość widoczności tego, co jest podłączane do naszej sieci. Czyli tutaj właściwie stosujemy już znane techniki, czy z retailu, czy nawet z telco, czy z enterprise'u, natomiast po prostu to jest obszar OT, dlatego że teraz wszystko przechodzi, co tylko może na, oczywiście są pewne wyjątki dalej jeszcze zachowawczo traktowane przez właścicieli sieci, ale co tylko może przechodzi w stronę Ethernetu, więc nam tak jakby jest łatwiej. I to jest pierwszy obszar. Natomiast drugi rodzaj projektów to są projekty takie typowo do OT z analizą i ze zrozumieniem tego, co się właśnie dzieje w tych sieciach, czyli segmentacja, ale z analizą aplikacji, z analizą funkcji w tych aplikacjach, z analizą parametrów w tych aplikacjach. Oraz oczywiście bardzo ważna jest też integracja czy w ramach naszego portfolio, jak i z firmami trzecimi, chociażby takimi jak Nozomi, gdzie firmy dedykowane czy skoncentrowane na sieciach OT, na infrastrukturach OT potrafią no, tą inwentaryzację zrobić bardzo szczegółową, natomiast po nauczeniu się takich przepływów czy takich funkcjonalności, które powinny istnieć w infrastrukturze, no mogą później podejmować decyzję, żeby na tym enforcement poincie, czyli na przykład na Next Generation Firewallu, zainstalować za pomocą API jakieś polityki, które pewne funkcjonalności, pewne parametry dopuszczą, pewne po prostu zablokują. Także tutaj integracja też jest bardzo ważna, ale to jest właśnie już ten drugi rodzaj projektów, gdzie się skupiamy stricte na środowisku OT i na właściwościach związanych właśnie ze specyfiką tego środowiska. Ja dam taki prosty przykład rozwiązania konwergentnego, gdzie jeżeli włączymy IPS-a na Next Generation Firewallu w zwykłej sieci, no to przeważnie funkcja domyślna będzie blokuj to, co jest niebezpieczne. Natomiast pamiętając o tym, że w sieciach OT najważniejsza jest ciągłość działania, więc bardzo często ten IPS tutaj jest włączony w formie IDS-a, czyli tak naprawdę detekcji. On wysyła do SIEM-a informację o tym, że no coś się dzieje dziwnego w naszej sieci, ale to jest jeszcze niewystarczające, żeby podjąć akcję. SIEM jeszcze być może policzy sobie, ile było eventów, porówna z jakimiś wzorcami, zanim wygeneruje i powiedzmy incydent o wysokim priorytecie, a bardzo możliwe też, że będzie chciał pozyskać dane o podobnym ataku z jakichś innych źródeł, na przykład z honeypotów albo z innych sensorów, po to, żeby skorelować te informacje i dopiero później no, dać znać administratorom, że tu już na pewno dzieje się coś ważnego, tu trzeba zareagować. Oczywiście Security Operations Center, jeżeli tam istnieje na przykład jeszcze rozwiązanie typu SOAR, no to można tutaj te działania bardzo mocno usystematyzować, ale właśnie tutaj specyfika samego środowiska OT jest bardzo ważna, zarówno w dostosowaniu rozwiązania, jak i opracowaniu odpowiedniej architektury.
Chciałem tu jeszcze dopytać o kontekst Fortineta, bo tak jak to postrzegam, to na rynku bezpieczeństwa OT mamy podmioty, które się specjalizują w bezpieczeństwie OT. Są firmy, które znane są na rynku cyberbezpieczeństwa i bezpieczeństwa IT, które wyewoluowały w stronę też rynku OT, także dobudowują do swojej oferty kwestie związane z bezpieczeństwem OT. Jak na tym spektrum należy postrzegać ofertę Fortinetu?
No, jako dostosowanie swojej oferty do rynku OT z racji na atrakcyjność rynku z powodu jego potencjalnych dużych wzrostów oraz z punktu widzenia zainteresowania klientów tymi rozwiązaniami i dostosowaniem naszych rozwiązań do ich potrzeb w dziedzinie OT. W tej chwili no, nasi klienci, czy z energetyki, czy z przemysłu, jeżeli organizujemy warsztaty, to właściwie musimy za każdym razem, po każdej powiedzmy edycji warsztatów jeszcze wymyślać następne 2-3 terminy, tyle mamy chętnych, po to, żeby zapoznać się z funkcjami chociażby FortiGate'a, którego bardzo często doskonale znają, bo mają już w obszarze IT, ale chcą zobaczyć, jak on jest dostosowany chociażby właśnie do ich tych nowych potrzeb. No warto tutaj tylko dodać, że jeżeli włączymy sygnatury specyficzne dla SCADY, dla OT, aplikacyjne na FortiGate'cie, to w tym momencie pojawia się ponad 1700 nowych sygnatur aplikacji. To jest jakby proces nie do zatrzymania, on się cały czas rozwija i bardzo dynamicznie, dlatego że pojawiają się nowe protokoły, klienci instalują nowe systemy i teraz jeżeli potrzebują zrozumienia konkretnego protokołu, my ten protokół dodajemy po prostu razem z jego funkcjami i parametrami do sygnatur aplikacyjnych. Oczywiście dotyczy to też sygnatur IPS-a do ochrony, ale kluczowe są tutaj te sygnatury aplikacyjne. Czyli można powiedzieć tak, rozwijamy swoje rozwiązania, dostosowując je do wymagań klientów w dziedzinie OT. Natomiast nie produkujemy, nie wiem, jakichś przesuwników, przekaźników czy suwnic i tym podobnych rzeczy. Raczej próbujemy zrozumieć, jak można ochronić komunikację w ramach tego rodzaju rozwiązań.
Mhm. Z tego, co panowie mówicie, no rozumiem, że ten obszar rynku, w szczególności w Polsce, w tej chwili zauważalnie rośnie. Jest to taki też no, dynamiczny obszar na tle w ogóle rynku cyberbezpieczeństwa. Czy tutaj widzicie panowie no, taki pozytywny, stymulujący efekt regulacji, które mamy, w szczególności ustawy o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa, które no, nakłada różnego rodzaju obowiązki w tym zakresie bezpieczeństwa na duże podmioty, tak, które mają dużo tych obszarów, które są przedmiotem funkcjonowania OT.
Panie Sebastianie, może pan.
Tak, pobudzenie jest widoczne. Widzimy często nowe podmioty, które zostały zidentyfikowane wskazane jako podmioty kluczowe, zaczynają przeprowadzać audyty weryfikujące stopień spełnienia wymagań. Pojawiają się projekty. W dużych organizacjach te projekty są bardzo złożone. Często temat weryfikacji tego, co mamy w danej sieci, to jest kwestia roku, dwóch. Zaplanowania jakichś projektów, wymiany urządzeń, standaryzacji, to są projekty zaplanowane na kilka lat. I tego się za bardzo nie da przyspieszyć, natomiast to cały czas trwa. Przy firmach mniejszych no, widzimy jakby taki, jakby z jednej strony mają zostać spełnione wymagania, z drugiej strony dla tych wielu organizacji w mniejszych firmach dużym problemem są niskie budżety bądź ich brak w stosunku do właśnie wymagań, które mają być spełnione, a także brak odpowiednich tam osób w organizacji, więc firmy też szukają rozwiązań, które będą mi adresowały kilka obszarów. I widzimy, że w tym obszarze wybierają rozwiązania, które zaadresują im kilka potrzeb.
Mhm. Panie Robercie?
No, ja jako inżynier, czy jako szef zespołu inżynierów mogę tylko stwierdzić, że no mamy w obszarze OT ilość pracy narastającą wykładniczo w ostatnich, nie wiem, 2 latach, tak mogę powiedzieć. Właściwie nawet nie mogę wskazać, że mam konkretnego inżyniera dedykowanego do OT, bo w tym momencie to już właściwie większość z nas zajmuje się jakimiś projektami ze względu na swoje specjalizacje technologiczne, zajmujemy się projektami w sferze OT, bo zarówno tutaj wchodzi w grę firewall, Next Generation Firewall, SD-WAN, kontrola dostępu, NAC, switche, access pointy, ale także SIEM, SOAR oraz, co ciekawe dla środowisk zamkniętych, EDR. Czyli właściwie każdy specjalista w moim zespole ma tutaj jakieś pole do działania. Teraz jeżeli wchodzi automatyzacja, DevOpsy, one właściwie wszędzie wchodzą, no to znowu pojawia się chociażby właśnie Web Application Firewall po to, żeby chronić API, ochronę, żeby zapewnić ochronę dostępu właśnie do tych procesów DevOpsowych. Czyli można powiedzieć, że właściwie wszyscy w moim zespole zajmują się OT.
w ostatnim czasie, więc na pewno jest tutaj też jakieś pobudzenie ze strony regulacji, skoro klienci tak się masowo tym interesują, bo wiadomo, że no, czy firmy energetyczne, czy produkcyjne, wszędzie tak naprawdę tego rodzaju działalność jest nastawiona na zysk. Więc inwestycje w technologie, które tylko zabezpieczają, a nie wiem, nie podtrzymują, nie rozwijają produkcji, być może no, nie są tak chętnie realizowane, o ile nie są pobudzane przez regulację, co jak wiadomo jest kluczowe po to, żeby działać z sukcesem na rynku.
Mhm. No nic, to w takim razie <laughs> można tylko życzyć kontynuacji tej dynamiki i tego, żebyśmy również w obszarze cybersecurity w OT byli coraz bezpieczniejsi. Bardzo Panom dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.